Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry, witajcie wszyscy. Mamy sobotę 10 lutego. Moi drodzy, i w tym dniu Kościół daje nam Ewangelię o tym, jak Jezus spotyka się ze swoimi naśladowcami, spędza z nimi czas, uczy ich, a pod koniec spotkania widzi, że są zgłodniali, że potrzebują pokarmu wzmacniającego, więc w sposób cudowny rozdziela chleb, aby każdy mógł się nasycić. Bo mówi, żal mi tego ludu, już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jak ich puszczę do domów, to może ustaną w drodze, bo niektórzy przyszli z daleka. Trzeba ich nakarmić, trzeba ich posilić. I na końcu tego spotkania z Jezusem On daje ten wspaniały znak, że będzie karmił swoich uczniów, że nie pozwoli, aby nikt z nas był głodny. Jezus nie pozwoli, abyśmy w drodze do Ojca, w drodze do nieba, przez ten czas, jaki musimy spędzić tutaj na tej ziemi, czegoś nam brakowało, abyśmy łaknęli pokarmu, który daje prawdziwe życie. Jezus dba o to. I moi kochani, dzisiaj w nocy, z piątku na sobotę, odbywało się czuwanie modlitewne u nas w kaplicy szpitalnej. I było 14 osób, które całą noc, 8 godzin <laughs> spędziły na modlitwie. I kiedy byłem na początku z nimi, prowadziła nas Ewangelia o tym, że Jezus chce bardzo spotykać się z każdym człowiekiem. Obojętnie w jakiej kondycji duchowej, fizycznej jest, Jezus jest zainteresowany spotkaniem osobistym. I moi drodzy, to było w piątkowy wieczór, a w sobotę nad ranem, czyli parę chwil temu, o godzinie 4 nad ranem, Bóg daje nam tę Ewangelię, którą właśnie opowiadam. O tym, że Jezus spędza czas ze swoimi uczniami, a później z tłumami, no to tam są właśnie uczniowie Jego, słuchacze, a później ich rozsyła do domów, ale ich karmi przed zakończeniem. I jest ten cud rozmnożenia chleba. I moi drodzy, ta Ewangelia była jak gdyby dana nam na zakończenie tego nocnego czuwania. O 4 nad ranem przeczytałem te słowa z Biblii, właśnie jak Jezus troszczy się o swoich, którzy byli przy Nim tak długo i jak już rozsyła ich do domów, to mówi spokojnie, ja wam jeszcze dam pokarm na drogę, abyście nie ustali. Ja was wzmacniałem swoim słowem, a teraz dam pokarm, aby was jeszcze umocnić.
na wasze codzienne życie. I moi drodzy, na tym nocnym czuwaniu zrobiliśmy tak, że Jezus był obecny w znaku eucharystycznym. Przez całą tę noc Najświętszy Sakrament był na ołtarzu i osoby, które były na tym czuwaniu, modliły się, słuchały, uwielbiały, radowały się obecnością Pana, a później robiły sobie kawę, coś tam przekąsiły. No była taka normalna atmosfera, jak z Emanuelem, czyli Bogiem bliskim. Nie jakaś spina na kolanach, tylko po prostu piękne trwanie przy Panu. I na końcu tego ośmiogodzinnego czasu właśnie mówię, jak było o 4:00 nad ranem, czytamy tę Ewangelię, że Jezus rozwiązuje spotkanie takie, na którym działał, nauczał i głosił słowo, ale daje im na drogę pokarm. I co się zadziało? Nad ranem, kiedy kończyłem już to czuwanie modlitewne, z wdzięcznością podszedłem do Eucharystii, która była w centrum całej tej nocy. I z miłością, tak jakby to Jezus zrobił, połamałem tę hostię na tyle części, ilu było uczestników tego spotkania. I każdy otrzymał pokarm na drogę, Eucharystię. Jakie to było głębokie, jakie to było piękne, że jest Jezus, który naucza, a później siebie daje na drogę tym, którzy przy Nim trwali. Udziela swego ciała, swego pokarmu, chleba z nieba daje każdemu człowiekowi. I moi drodzy, przyjęli ci uczestnicy nocnego czuwania Eucharystię i wrócili do swoich domów, do swoich rodzin, do swojego życia. To jest piękne. Jezus nas karmi. Jezus daje nam pokarm, abyśmy mieli siłę, by kochać, wierzyć i trwać przy Nim przez całe nasze doczesne życie, aż się z Nim spotkamy na końcu czasów. I daje nam ten pokarm, daje nam Eucharystię, daje nam chleb aniołów. I co mówi? Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest przesłanie Jezusa. Eucharystia jest dla wszystkich. I kiedy rozważamy tę Ewangelię o rozmnożeniu chleba, o tym cudzie, o karmieniu, to widzimy, że Jezus wszystkich nakarmił. Nie dawał po prostu pokarmu najgodniejszym, najlepszym. Nie, każdemu. Dzisiejsza Ewangelia mówi, że było 3000 ludzi i nakazał wszystkim usiąść i wszyscy usiedli.
I tym, którzy usiedli, dał pokarm. Wszystkim, bez wyjątku. I moi drodzy, to jest intencja Jezusa. On się daje nam, abyśmy byli wzmocnieni. Czyli co? Jesteśmy słabi. Tak, taka jest prawda. Jezus widzi w nas, że potrzebujemy pokarmu, potrzebujemy wzmocnienia, potrzebujemy łaski. Każdy potrzebuje. Jeden mniej, drugi bardziej. Mówimy to, wyznajemy. Tak, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. I co później robimy? Wstajemy i idziemy i przyjmujemy. Tak, niegodni. Jeden bardziej niegodny, drugi mniej niegodny, <laughs> ale każdy niegodny. I moi drodzy, nie możemy my jako ludzie decydować, a ty się nadajesz, ty się nie nadajesz. Ty możesz przyjąć Eucharystię, ty nie. Jezus chce udzielać każdemu. Przyjdźcie do mnie wszyscy, słabi i grzeszni, wszyscy, a ja was pokrzepię. Jezus karmi każdego. Jego intencją jest nakarmić każdego. I wiara Kościoła też jest taka, że wyznaje, że żaden człowiek nie jest godny, na tyle czysty, święty, nieskalany, aby przyjmować Boga w Eucharystii. Ale to czynimy. Przyjmujemy ten chleb, przyjmujemy ten pokarm, bo taka jest wola Jezusa i taka jest potrzeba naszej duszy, chorej, zmęczonej. Tak więc Eucharystia jest dla każdego. Moi kochani, pamiętajmy, to nie jest nagroda dla wzorowych uczniów. To nie jest nagroda dla jakichś czystych. Eucharystia jest lekarstwem dla chorych i potrzebujących. Jest pokarmem dla utrudzonych i zmęczonych, czyli dla mnie i dla ciebie. Jezus jest niesamowity. Niech nas karmi, a my chciejmy być karmieni. Chciejmy przystępować do stołu Pańskiego. Chciejmy z tego stołu spożywać pokarm na drogę, Eucharystię. Pięknej soboty Wam wszystkim życzę i do jutra.